Zatrzymywany czas w piłce nożnej, czyli dwie połowy po trzydzieści minut. Tak brzmi moja odpowiedź na pytanie pana Tomasza Ćwiąkały w ramach konkursu Praca jak ze snu we współpracy z Rocket Jobs kropka p l. Jest to taki pierwszy w ogóle, y, film na, na stronach, y, naszego klubu, być może trochę niespodziewany, e, i taki dosyć tematycznie, dosyć globalny, e, niżeli taki przyziemny, ale jeżeli się spodoba Wam taki format, no to mm, również poświęcimy, poświęcimy czas na, na takie właśnie lokalne tematy, także dawajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Na początku, skąd pomysł na w ogóle taką zmianę, dosyć naprawdę dużą, sporą? Mecze trwające na zegarze dziewięćdziesiąt minut plus doliczony czas zamienić na zegar sześćdziesięciominutowy, bez żadnego doliczonego czasu, z tym, że za każdym razem, kiedy jest przerwa w grze, czas się stopuje. Dlaczego? Przede wszystkim takim głównym argumentem za jest fakt, że często występuje gra na czas w piłce nożnej, która nie służy kibicom. Bardzo tego nie lubimy, kiedy zawodnik przeciąga grę, kiedy się kładzie, kiedy go boli, a nie boli, e, kiedy następuje zmiana i on idzie, idzie. I to wszystko po to, aby kupić czas, e, dla swojej drużyny. No i właśnie, taki zatrzymywany czas tym grającym zawodnikom, ten proces by się po prostu nie opłacał, ponieważ czas i tak nie ucieka. Żadne przeciąganie gry nie wchodzi w rachubę, ponieważ i tak, e, nie zyskują żadnego czasu, gdyż jest zatrzymany. E, kolejnym ważnym aspektem jest efektywny czas gry podczas meczu. Co to znaczy? Liczony jest czas, kiedy piłka jest faktycznie w grze, czyli z całych dziewięćdziesięciu minut odejmujemy wszelkie sekundy, które zostały właśnie zabrane poprzez jakieś przerwy, auty, kontuzje, zmiany i tak dalej. Dla przykładu średni czas efektywny w Premier League w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim wynosił pięćdziesiąt osiem minut, czyli z całych dziewięćdziesięciu minut ponad pół godziny nie było przeznaczone na aktywną grę w piłkę. To jest naprawdę dosyć sporo. A, no i mam również na przykład statystykę z dwudziestej czwartej kolejki La Liga od użytkownika na Instagramie OpteJose, tak domyślam się, że się to czyta, e, gdzie ten średni czas efektywny wynosi pięćdziesiąt pięć minut, e, z całej kolejki, z czego najwięcej gry oglądaliśmy w meczu Villarrealu z Walencją, gdzie było to sześćdziesiąt trzy minuty, to jest wciąż mniej więcej dwadzieścia siedem minut, e, ubytku, a najmniej w spotkaniu Leganes Alaves, gdzie ten czas wynosił tylko czterdzieści cztery minuty, co w ogóle stanowiło czterdzieści procent z całego czasu na zegarze. Czyli praktyczna długość meczów jest nierówna, bo raz mamy te sześćdziesiąt minut, raz czterdzieści, raz pięćdziesiąt, czyli ci zawodnicy grają nierówne mecze, a przecież sędzia powinien doliczać czas ten, który jest stracony.
Czyli nadrabiać tego, którego nie ma, czyli dobijać do dziewięćdziesięciu minut. Brzmi to skomplikowanie, ale myślę, że, że jest to zrozumiałe. A zegar zatrzymywany sprawiłby, że te mecze trwałyby tyle samo, po sześćdziesiąt minut. Czyli krótko podsumowując, nie dość, że czas byłby zatrzymywany, co by zniwelowało mm, preteksty do symulowania, do gry na czas, to jeszcze te mecze byłyby bardziej równe. Równe sobie przede wszystkim. Teraz przedstawię Wam takie główne argumenty osób, które są przeciwko w ogóle tej zmianie, jak to argumentują, a ja je skontrargumentuję, ponieważ jak niektóre są dosyć pomysłowe i ciekawe, tak wydaje mi się, że na każdą znajdziemy odpowiedź. Pierwsza taki to jest: sędzia i tak dolicza stracony czas, więc wychodzi na jedno. Tak, sędzia najpierw odlicza sobie ten czas pewnie gdzieś na zegarku i potem w stosunku do tego niby ma dodać, doliczyć ten czas, który został stracony. No i tak w idealnym świecie by było, ale niestety nie jest. Pamiętamy na przykład z Mundialu dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy tam Pierluigi Collina zarządził, żeby ten czas faktycznie był jak najbardziej równy temu, ile powinien. No ale wtedy mieliśmy takie dosyć <laughs> komiczne sytuacje, kiedy na przykład mecz Anglików z Iranem w pierwszej połowie doliczone było dziesięć minut, a do drugiej połowy czternaście, czyli sumując to mecz trwał na papierze sto czternaście minut, a to sto czternaście minut to jest bliżej do dogrywki niżeli standardowego meczu. Natomiast taką ciekaw-, ciekawszą statystyką jest finał Ligi Mistrzów z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I słuchajcie tego, gdy Real mierzył się z Liverpoolem, oczywiście wygranym przez Los Blancos, efektywny czas gry, czyli ten, o który nam cały czas chodzi, był o siedem minut dłuższy w drugiej połowie niż w pierwszej. A przecież sędzia poprzez doliczony czas chce dorównać czasem gry. No tutaj coś się widocznie rozjechało. No i oczywiście to nie jest jego wina, no ma dużo więcej zadań do wykonania. No i co ciekawe, druga połowa to była ta, w której Real Madryt znacznie przeważał, a miał <laughs> siedem minut więcej niż w pierwszej połowie. Ale to tam inny temat, że tak powiem. Przechodząc do drugiego argumentu. Symulki i gra na czas i tak się nie skończą, bo choć czasu tym nie zyskają, to wybijają z rytmu przeciwnika. Trafny argument, natomiast ja myślę, że to nie jest właśnie ten główny argument za wprowadzeniem tej zmiany, bo symulki być może dalej będą właśnie w takiej formie, ale zmniejsza się liczba pretekstów, aby je wykonywać. Jak kiedyś mieliśmy grę na czas, zyskanie tego czasu oraz właśnie wybicie z rytmu przeciwnika, tak teraz zostanie tylko to wybicie z rytmu przeciwnika. Dlatego ja uważam, że i tak tego był, byłoby mniej, a najważniejsze jest to, aby uatrakcyjnić rozgrywki poprzez równy czas gry i efektywny czas gry.
E, a to wszystko omówiłem już wcześniej. Przechodząc dalej, taki argument dosyć moim zdaniem bardzo ciekawy, nad którym spędziłem najwięcej czasu, aby go odbić, no to niższe ligi, odstając poziomem technicznym, motorycznym, wytrzymałościowym, e, mogą mieć problem z rozegraniem całych sześćdziesięciu minut z przerywanym czasem. Po pierwsze, no to każdy poziom dostosowuje swoją szybkość, tak? Jakby te mecze niższych klas a i tak rozgrywają się dziewięćdziesiąt minut i jest nałożone tempo. Ekstraklasa daje radę zagrać dziewięćdziesiąt minut i B-klasa również. Natomiast gdyby klub B-klasowy zagrał z tym ekstraklasowym, no to wiadomo, że dopiero wtedy byśmy sobie mogli nie poradzić przez te dziewięćdziesiąt minut. Ale przechodząc do takich bardziej klarownych argumentów, no to pozwoliłem sobie policzyć efektywny czas gry z dwóch meczów naszej drużyny G K S Czarni Jaworze. Na początku obejrzałem sparring naszej drużyny, który jest dostępny na YouTubie. Jest to sparring z dwa tysiące osiemnastego roku pomiędzy właśnie naszą drużyną G K S Czarni Jaworze a Tempem Puńców. No i tak w głowie możecie sobie obstawić, ile tego czasu było. A jeżeli już to zrobiliście, no to ten czas wynosił efektywny pięćdziesiąt jeden minut. To nie jest tak źle, chociażby w porównaniu do tych średnich czasach w Premier League, w La Lidze. Słuchajcie, następnie pojawiłem się fizycznie już na naszym meczu z Błyskawicą Drogomyśl, który rozgrywaliśmy na stadionie w Wapienicy. No i byłem tam właśnie głównie po to, aby zmierzyć ten czas efektywny gry i wynosił pięćdziesiąt sześć minut. Czyli ten argument przestaje mieć trochę sensu w momencie, kiedy zobaczymy, że ci piłkarze i tak grają podobną liczbę minut, z tym, że z inną intensywnością. Tak, no i dla przykładu, też dla ciekawostki, chciałem sobie zobaczyć, jak to wyglądało kiedyś. I obejrzałem sobie mecz Polski z Brazylią z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Już nie pamiętam, to było jakieś tournée w Ameryce Południowej, mogę się mylić. No i byłem ciekaw, jak wtedy to wyglądało, no bo wiadomo, ten poziom też był wtedy dużo niższy. No nie było warów, całej technologii, która też zabiera trochę czasu. No i ten efektywny czas gry wynosił, jak sobie obliczyłem, sześćdziesiąt jeden minut. Czyli na dzisiejsze realia to byłby taki dosyć efektowny mecz. Taki, który, który byśmy obejrzeli z ciekawością i faktycznie w sumie trochę frajdy przy tym miałem. Czwarty argument to jest, że taka zmiana zabiłaby płynność gry. A ja uważam właśnie wręcz przeciwnie. Uważam, że to niezatrzymywany czas psuje tę płynność gry przez tą właśnie grę na czas. A tak poza tym to płynność gry w ogóle nie ucierpi. Procesy wykonywane w tych fragmentach gry, kiedy ten czas jest martwy, nie ulegną żadnej zmianie. Sędzia dalej będzie tak samo sprawdzał sytuację na warze, tyle samo będzie przeprowadzona zmiana, a być może właśnie szybciej.
ponieważ właśnie ci zawodnicy będą mieli mniej pretekstów do wykonywania tego. Piąty argument. Umożliwienie wprowadzenia reklam w trakcie zatrzymanego zegaru. Nie wydaje mi się. W sensie, jak wspomniałem, te przerwy i tak się nie wydłużą i nie będzie na to czasu. Zmienia się tylko to, czy, czy zegar idzie albo nie idzie. Nie? <laughs> Jeszcze dwa argumenty, jakie znalazłem. Szósty to jest, że sędziowie powinni być po prostu bardziej restrykcyjni, jeśli chodzi o grę na czas. Tak, powinni, ale nie są i najprawdopodobniej się to po prostu nie zmieni. Tak uważam, że nawet gdyby ta zmiana weszła, to dobrze by było, aby ci sędziowie byli bardziej restrykcyjni na te jeszcze takie sytuacje, kiedy zawodnicy dalej skłaniają się do gry na czas, aby wybić z rytmu przeciwnika. Nie są. Nie są. Powinni być, ale nie są. Taką prostą odpowiedzią chciałbym odpowiedzieć. No i siódmy, ostatni argument, z którym w ogóle kompletnie się nie zgadzam. Czyli, że tworzenie problemu gdzieś, gdzie go nie ma. A nie zgadzam się kompletnie z jakich powodów, no to myślę, że z mojej strony wyczerpałem temat w tym materiale. Bardzo Wam dziękuję. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej zmianie, co sądzicie o takim formacie, co sądzicie o moim debiucie przed kamerą, bo to <laughs> też jest ważne i kluczowe. No i zapraszam również pana Tomasza Ćwiąkałę, może nie do sekcji komentarzy, ale do tematu, który sobie rozwiniemy podczas naszego wspólnego obiadu. Dziękuję.